Cześć, tu szpaner V osiem i zapraszam na bardzo ciekawy odcinek, albo, albo taki informator, można to ująć. A więc tak, nowe informacje na temat Farminga dwadzieścia jeden, no to co my tu mamy? Przechodzimy od razu do rzeczy, nowe uprawy winogrona, oliwki i, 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 i nie wiem, nie wiem, nie kojarzę jeszcze, to do mnie nie, nie dotarło. Screeny, cztery opakowania, każdy będzie dostępny w innym regionie. Case, I F S Connect Magnum, cyk, Fendt dziewięćset Vario, Massey Ferguson, M F osiem S i Zetor Crystal. To pewnie będzie polska i czeska wersja, i słowacka, i, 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 i takie, i takie różne rzeczy. Tutaj to takie screeny żeśmy już widzieli, tych nie widzieliśmy, tego nie widzieliśmy, tego. A tu są winogrona. No tutaj trailer to pewnie dużo osób już oglądało. Winogrona, proszę bardzo, fajne winogrona. No i pojawiła się informacja, że Farming Simulator dwadzieścia dwa wyjdzie w listopadzie tego roku, a dokładniej dwudziestego drugiego jego dnia. Już jest dostępna wersja przedpremierowo za trzydzieści dziewięć euro, jak dobrze pamiętam, zaraz zresztą zobaczymy. Tak, za trzydzieści dziewięć euro i z specjalnym, e, Claasem Xerionem Saddle Track Pack. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści euro. Trochę dużo na razie, przedpremierowo i, do, i w dodatku w digitalu. No dobra, zobaczmy P C D V D. Jeszcze, jeszcze nie ma. No a więc dalej jesteśmy przy digitalu. Wybierz swój ulubiony sklep metody płatności. Za... Nie ma Steama, także na razie musimy poczekać, aż będzie Steam i będzie można przedpremierowo kupywać. Będzie wtedy z tym Claasem. No i co my tam dalej mamy? No, to to już czytałem, o tym wiadomo, tak się prezentuje ten Claas. No i edycja kolekcjonerska, kogut oczywiście, płytka do moddingu, plakaty, naklejki, płyta z grą, no i to wszystko. No a więc to by było tyle, jeśli chodzi z ważniejszych informacji. Czekamy na dalsze osiągi. Ładne zabiegi stosuje się już do, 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 do odnośnie gleby.
Żeby ta gleba wyglądała jak trzy D, także jestem zadowolony. Fajnie by było, gdyby na przykład czasami opona pękła i trzeba byłoby wymienić, zaklejać takie rzeczy. No i tam lista jest bardzo duża tych rzeczy. Sami wiecie, co wy byście chcieli, ile, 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 ile rzeczy mogłoby się znaleźć, a ile nie ma. I pewnie też dużo z nich nie będzie. Także do zobaczenia w następnych filmach z ważnymi informacjami i spodziewajcie się niedługo odcinka z no tego modu na pięćdziesiąt subów, który miał być na te przybliżanie i niedługo. A więc na razie.